Król polskiej wsi, Passat T D I, e, dwulitrówka w dieslu D F C A, kod silnika sto dziewięćdziesiąt. Pan pierwotnie przyjechał do nas na przegląd auta przed zakupem. Sprawdziliśmy auto wzdłuż, wszerz, w poprzek i na ukos. Kilka mankamentów tam jakieś tam znaleźliśmy, ale jednak klient zdecydował się na zakup, więc dzisiaj e, przyszedł czas na zrobienie takich podstawowych rzeczy pozakupowych, typu olej, filtry, silnik, skrzynia, e, obsługa e, tylnego dyfra. Przy okazji standard, czyli rozrząd, bo już może jeszcze nie jest czas kilometrowy, ale już cieknie uszczelniacz na wale, więc przy okazji też zrobimy rozrząd. Ściągniemy miskę, wymienimy pasek napędu pompy oleju. No i to tyle. A jak wyjdzie coś w trakcie, no to będziemy patrzeć. Dobra, pierw przygotujemy sobie e, temat do e, wymiany rozrządu. Zanim jeszcze zrzucimy rozrząd, bo musimy odkręcić łapę e, silnika, to po prostu zrzucimy miskę, ściągniemy uszczelniacz wału i zrobimy to jakby w pierwszej kolejności, żeby później już e, nie mieć problemu z odkręceniem łapy silnika, gdzie silnik będzie już wisiał, żeby wymienić kompletny rozrząd z pompą wody i tak dalej. Ściągniemy sobie obudowę filtra, akumulator. Tu filtr w skrzyni zdaje się jest pod podstawą akumulatora.
Ładnie wyprowadzone śrubki.
No. Dobra, zrzucimy podstawę.
O. Odkręcamy pokrywkę od filtra skrzyni. Wymienimy filterek. Teraz przygotujemy parę rzeczy, żeby ściągnąć obudowę rozrządu. Więc tutaj musimy standardowo odłączyć wtryskiwacz NOXa. Ściągamy zbiorniczek płynu, luzujemy filtr paliwa, odkładamy na bok, odłączamy wszystkie tutaj wtyczki, wty-, wtyczunie. Tu jedna śrubka, to druga śrubka i trzeci wkręt. Tutaj po środku, żeby ten cały układ wtrysku AdBlue odłożyć sobie na bok, żeby nam to teraz nie przeszkadzał. Lecimy dalej. Cyk. Dobra. Zbiorniczek jest luźny. Wtyczunia też luźna. O. Teraz trzeba spróbować podłączać te przewody zasilające w paliwo. Tylko często gęsto nie chcą się odczepić. Ten akurat poszedł sprawnie, więc spoko. Zobaczmy teraz ten drugi. O, też poszedł ładnie. Ale zawsze coś może skapnąć. O. Dobra, odkręcamy obudowę filtra paliwa. No i mówię, można filtr dać dosłownie na bok. Nie będzie przeszkadzał. Tutaj jeden i tu szósteczka. O, i przez to możemy cały przewód sobie odłożyć tutaj.
O, na razie zostawimy tak. Jeden wkręt, drugi wkręt. O, i sam wtryskiwacz. O, niech sobie tak leży. Teraz często, gęsto wielu mechaników zapomina o takiej prozaicznej rzeczy jak odkręcenie czujnika różnicy ciśnień. I tutaj jak zaczynają walczyć z tymi przewodami, to najnormalniej w świecie tutaj uszkadzają końcówkę przy samej nasadzie czujnika. A co za tym idzie, później auta przyjeżdżają na przykład na serwis z problemami z mocą. Patrzymy tu, a tutaj wszystko jest okopcone, potopione i tak dalej. Więc mówię, jak robicie rozrząd, to naprawdę warto odkręcić ten czujnik z całą blaszką, on zejdzie. Zaraz odkręcę, coś pokażę. O.
No, to już jest luźne. O. Raz, dwa. No i to już jest praktycznie luźniutkie, nie? Tu ściągniemy jeszcze sobie ten zaczep przewodów. O. I praktycznie rozrząd jest na wierzchu. Można powiedzieć, rozrząd wygląda jak nowy, a wymieniany był w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Odkręcamy taką nasadką. Dobra, zrzucimy osłonę. Odsłaniamy sobie obudowę filtra oleju, żeby olej spuścić. W międzyczasie z silnika i ze skrzyni ściągniemy jeszcze boczną osłonę. Cieknie uszczelniacz? Cieknie. A kiedyś był robiony. No tak był zrobiony. Dobra, tu leję jeszcze w całości, więc zostawimy w spokoju. A jeszcze pojeżdżę. Tutaj sobie zobacz. Tak robili szybko przed sprzedażą, że widzisz tą śrubę?
Aha.
Ta śruba powinna być z przodu. <laughs> A pewnie ta z przodu, co jest za krótka, powinna być w tym miejscu. Dobrze, że tego nie kręcili, chociaż nie wiem, no mam nadzieję, że nie kręcili na chama, bo by rozsadziło pewnie blok, nie? Także zaraz zobaczymy, co tam się dzieje. Standardowo koreczek cieknie, bo pewnie był niewymieniony przy okazji wymiany oleju. No dobra, ściągamy tutaj osłonę miski, zdejmiemy pasek z napinaczem, to wszystko schodzi do rozrządu. Odkręcimy sobie przy okazji koło, ustawimy wstępnie rozrząd i zaczniemy odkręcać miskę. Zrzucimy miskę, zrzucimy koło zębate wału, ściągniemy uszczelniacz i będziemy pokazywać w dalszej części. Dobra, pasek zjechał, napinacz out. Jedna śruba, druga gdzieś tam, o.
Koło pasowe odkręcamy. Siuk, siuk. Dobra. Od razu tutaj śrubę poluzujemy sobie. W przyszłości nam się przyda. I teraz tak. Dwa, cztery śruby od obudowy. Dobra, luźna.
Czekaj chwilkę.
No dobra, ustawiamy sobie wstępnie rozrząd w pozycję, w którą będziemy później już składać. A w międzyczasie spuścimy olej, wymienimy filtr oleju, spuścimy olej ze skrzyni automatycznej, zrzucimy miskę, zrzucimy koło pasowe, koło zębate wału, ściągniemy uszczelniacz wału, będziemy mieli tam pompę oleju z mokrym paskiem napędowym, to ten pasek też przy okazji wymienimy. No i nic, jedziemy dalej. Dobra, niech sobie to zleci. Mhm. Dobra. Poluzujemy śrubki od miski. Później polecimy już automatem szybciutko.
Ustawimy sobie teraz już rozrząd w pozycję, żeby pierwszy tłok był na samej górze. Mniej więcej to ustawimy, żeby później już na to czasu nie tracić. O. Dobra. Pierwszy robimy miskę i uszczelniacz, bo później założymy miskę na świeży silikon. Uszczelniacz też tam jest kawałek na silikon, więc w międzyczasie jak będziemy robić jeszcze powiedzmy oleje w skrzyni, w dyfrach i tak dalej, to trochę czasu zejdzie, to w tym czasie już zdążę przeschnąć na ten silikon, nie? I później już zrobimy już standardowo. Zrzucimy rozrząd, zrzucimy pompę wody i tak dalej, cały, cały zestaw. Ściągniemy teraz, odkręcamy centralną śrubę wału, żeby dostać się do uszczelniacza. Poszło. Dobra. Dobra. Cyk. Piętnastka pozuje napinacz. O. W takim razie pasek sobie tak zostawimy. Kółko zdjęte. Dobrze wygląda uszczelniacz. O, uszczelniacz na wierzchu. Mhm. Mhm. Nasi tu byli. Nasi tu byli. Jedni każą wymieniać, znaczy mówią wymieniać dwieście tysięcy, inni przy czterystu tysiącach jeżdżą na oryginalnych paskach. Wiadomo, że no jak maksymalnie go gdzieś tam zgnieciemy, to on zacznie pękać, ale go generalnie jeszcze nie spotkałem się, żeby się ten pasek urwał.
Fajnie. Dobra, wymieniamy to jeszcze. Wszystko wyczyszczone dookoła, teraz jeszcze zmywaczem podpuszczamy. Dobra, zakładamy teraz uszczelniacz na, na tym, na silikon. Później dorzucimy od spodu miskę i zaczniemy ten wymianę oleju w skrzyni, w dyfrach, a na koniec zrobimy już nowy pasek, pompę. Dobra, idziemy. Dobra. O. Zakładamy uszczelniacz, przykręcamy śruby.
I te gazy są tak skonstruowane, że one puszczają.
Dobra. O.
No no, tylko że to mieć silnik tylko, nie?
Dobra. Założymy koło pasowe, koło zębate wału. Nowa śruba, sto osiemdziesiąt newtonów i później jeszcze sto trzydzieści pięć stopni. O. Dobra.
Robiła, nie? Czyli też nie jeździł tak.
O, sto trzydzieści pięć. Wystarczy. Zostawiam uszczelniacz, niech sobie schnie. I ten. Wlejemy w tym czasie olej do skrzyni. Wlewamy olej do skrzyni. Przykręcamy jeszcze miskę. Dwie kluczowe są śruby tutaj, te wewnętrzne, bo one wchodzą bezpośrednio do uszczelniacza wału od strony skrzyni biegów. Często gęsto obserwuję na przykład albo wkręcona do połowy ta śruba, albo w ogóle nie wkręcona. Czasem trzeba mieć specjalistyczny klucz, najlepiej właśnie zakończony kulką na końcu, imbus piątka, żeby idealnie wejść pod tym kątem śrubą, którą musisz tam, no sobie tam nagraj, żeby on jest pod specyficznym kątem. I jak ktoś to kręci na przykład nasadką, to wkręci pod kątem i ona dojdzie tylko do połowy i, i tyle. Więc mówię, no trzeba mieć też dobry klucz, żeby to dokręcić. Przy okazji robimy jeszcze obsługę tylnego dyferencjału. Spuszczamy olej z części Haldexa i z części dyferencjału. Przy okazji też zdejmujemy pompkę, żeby zobaczyć, jak tam wygląda w środku sitko, ze względu na to, że ta wersja Haldexa nie ma filtru w środku. Także co, no odkręcamy sobie moduł, tak żeby dojść tutaj do wtyczki.
Cyk. Tutaj z góry jest wtyczka. Trzeba ją odpiąć. O, zaraz to zrobimy. Pompa Haldexa, chodź sobie z tej strony. Ci, co oglądają TikToka, to powiedzą, że się powtarzam, natomiast chyba na YouTube jeszcze tego nie mówiłem. Dwie śruby od pompy. Pompa schodzi. I to samo tutaj, spust od części Haldexu. Tutaj z tej strony masz wlew. I tutaj jest też korek spustowy od części dyferencjału lub korek wlewowy. Trzeba to robić, bo często gęsto A S O tam nie zagląda.
No, jak widać po śrubach, nie?
No ponoć to było dopiero co zrobione, nie? No jak widać po śrubach, to no niestety raczej tu nikt nie zaglądał, nie? Także dlatego to robimy. Zresztą zaraz ściągniemy pompę, to zweryfikujemy, jak to wygląda. Dobra, spuścimy olej z dyfra i z Haldexa. O, widziałeś to, co poleciało? Szare wszystko? Widziałeś to czy nie?
Mhm, mhm.
Ciekaw jestem, czy kamera to złapie. Ale podejrzewam, że tam Haldex będzie. Dobra. Niech sobie leci. A zaraz odkręcimy pompę. Będziemy patrzeć, co tam się dzieje z pompą. A auto świeżo teoretycznie po serwisie, nie? O, uwaga. Jak tam? Czysto?
No, jest błotko.
<laughs> No, gluty. Zobacz na pompę samą. No, no to masz. Tuż po serwisie tak wygląda. Więc to jest to, co cały czas powtarzam, czy to tu, czy na TikToku. Trzeba zaglądać do pompy Haldexa, bo po prostu nie ma procedury takiej, żeby A S O tam chociażby wyjęło tą pompę i wyczyściło sitko, nie? Także no, warto to zawsze przy okazji obsługi dyferencjału tylnego zawsze mechanikom zlecać, zajrzeć do pompy Haldexa. Dobra, czyścimy to, składamy i zaraz będziemy zalewać olej. Dobra, dwa o-ringi plus dwie śruby, sto dziesięć złotych komplet uszczelek plus korków do, do, do obsługi właśnie pompki Haldexa, także no trzeba to robić. To już część umyta, tam zaraz jeszcze to wszystko obmyjemy i zalewamy świeżymi olejami.
A to tutaj takie pęknięte, to co to jest?
A widzisz, to tak ma być. Informacja serwisowa, że takie pęknięcia to naturalna kolej rzeczy i generalnie nie wymaga to wymiany e, całego mm, wału z tym tłumikiem drgań. Także zostawiamy. Dobra, olej do Haldexa.
Teraz olej do dyfra. Dobra. Silnik podlewarowany. Odkręcamy łapę silnika poduszką. Zaraz zejdzie pasek. Napinacz. Poluzujemy koła, wałka i pompy wtryskowej. No i będziemy pokazywać dalej. Odkręcamy poduchę silnika. Dwie szesnastki, dwie osiemnastki. Cyk, cyk. Może trochę niżej go, nie? O, dobra. Rozrząd wolny. No. Pięknie ktoś zrobił. Tutaj dał krótką, tutaj za długą. No, miks jogurtowy. Dobra, wyjmij te dwie górne. Ściągniemy zaraz pompę wody. Trzy śruby M osiem na klucz M dziesięć. Dobra, wyjmujemy blokady, dwa obroty, sprawdzamy, czy się zgadza wszystko i możemy montować. Zrobimy testy elektronika pompy. Niech się troszeczkę układ paliwowy odpowietrzy. Tam jeszcze będzie adaptacja zrobić, bo był odpięty akumulator. No to już się zrobi zaraz podczas jazdy, żeby wszystkie błędy pogasły. Olej zalany. Można jechać na jazdę próbną. Niech się układ odpowietrzy do końca. No i wrócimy, podniesiemy, zobaczymy, czy nic nie cieknie. No dobra, jazda próbna zrobiona. Tutaj wszystko suchutko. Tak jak ma być. Korki suche, wszystko suche. Prace przy tym aucie dobiegły końca. Olej, wszystkie filtry. Olej z filtrem w skrzyni biegów, obsługa dyfra, rozrząd z uszczelniaczem z paskiem pompy oleju. Także jako nowy nabytek życzymy wielu bezawaryjnych kilometrów nowemu właścicielowi.